Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja ATV. Jesteśmy dzisiaj na pięknym evencie, mianowicie premierze perfum Sorvella, które jest tutaj z okazji jubileuszu konkursu Miss Polonia, a ze mną przepiękne dwie tegoroczne finalistki Miss Polonia. Przedstawcie się, dziewczyny.
Dzień dobry, jestem Julia Guźniczak.
Dzień dobry, Marlena Lekowska.
Dziewczyny, wyglądacie przepięknie. Tutaj każdej z Was mówię, że tutaj od razu z góry gratuluję Wam dostania się do finału, bo jest to, uważam, już ogromny sukces, niezależnie od dalszego wyniku. Powiedzcie mi na początek, jaka jest Wasza historia związana właśnie z tym konkursem, czyli czy to był Wasz pomysł, czy marzyłyście o tym od dziecka, czy to był spontaniczny pomysł, a może ktoś Was namówił?
Generalnie jeżeli chodzi o całą genezę tego, jak tutaj trafiłam, to jest to dosyć zabawna historia, ponieważ wyszło to dosyć spontanicznie. Pracowałam akurat w miejscu oraz typowo w tych samych godzinach, w których odbywał się casting w Poznaniu, więc powiedzmy, że wykorzystałam swoją szansę jak najlepiej potrafiłam i tak oto tutaj się pojawiłam na tym finale tegorocznym. Tak wygląda historia. Po prostu na pełnym spontanie przyszłam na casting w Poznaniu, jestem w finale, jestem z tego bardzo zadowolona, bardzo się cieszę i myślę, że takie sytuacje właśnie, które zdarzają nam się spontanicznie, musimy jak najlepiej wykorzystać, bo wtedy wszystko wychodzi naprawdę po naszym planie.
Tak, spontany są najlepsze, też tak uważam. A jaka jest twoja historia?
W moim przypadku zaczęło się to tak naprawdę już ponad 10 lat temu, ponieważ jako nastolatka wzięłam udział w konkursie regionalnym, ponieważ w Podkarpaciu brałam udział w Miss Nastolatek Podkarpacia w 2016 roku. Udało mi się zająć drugie miejsce. Zajęłam drugie miejsce jako druga wicemiss i następnie zaczęłam działać bardziej w modelingu, jakby również z agencjami, ale też i na własną rękę. Później przerodziło to się bardziej właśnie w takie freelancerstwo, ponieważ zaczęłam bardziej sama działać, szukać tych agencji, tych projektów modowych, więc ja w modelingu jakby przepadłam całkowicie. Natomiast jeżeli chodzi o pomysł wzięcia udziału w Miss Polonii, już jako dorosła kobieta, był on niesamowicie spontaniczny. Zobaczyłam, że casting jest zorganizowany, pomyślałam, czemu nie, czemu nie teraz. No i tak właśnie znalazłam się w tym miejscu, jestem przeszczęśliwa, jest to niesamowite wyróżnienie i się cieszę, że mogę reprezentować Podkarpacie.
My też się cieszymy, też uważam, że jest to piękne wyróżnienie. A jakie są wasze marzenia, jakie oczekiwania po konkursie, niezależnie od wyniku?
Znaczy myślę, że marzenie każdej z nas jest podobne, czyli żeby przekazać gdzieś tam nasze wartości, pomysły, plany Rozszerzać nasze projekty, które zgodnie z akcją Korona z głowy zaczęłyśmy prowadzić, więc to jest gdzieś tam takie moje małe marzenie, żeby zyskać tą możliwość pokazania się szerszej publiczności i pokazać tak naprawdę to, co gdzieś tam głęboko w sercu noszę.
A jak u Ciebie?
W moim przypadku podobnie, myślę, że chciałabym przypieczętować całą swoją pracę, którą przez te lata włożyłam w swoje ciało, w swój charakter, również w takie upłynnienie mojego działania na scenie, ponieważ również jestem ze sceną związana od najmłodszych lat, więc to jest takie też przypieczętowanie i taka pamiątka, myślę, dla mnie na całe życie. Przepiękne wspomnienia, piękne doświadczenie. No i myślę, że coś, co naprawdę zostanie w pamięci na długo, czym będę mogła się może nie że chwalić, ale po prostu być z siebie dumna i ze swoich osiągnięć i także przekazywać to swoim dzieciom później.
Tak, na pewno dziewczyny możecie być z siebie dumne jak najbardziej. Jeszcze raz serdecznie Wam gratuluję, życzymy Wam powodzenia. Każdej z Was, każda jest wyjątkowa. No i cóż, zapraszamy widzów do oglądania, bo transmisja jest na żywo 28 czerwca, więc czasu zostało już niewiele, więc zaproście dziewczyny naszych telewidzów.
Słuchajcie, kochani, TVP2 28 czerwca o godzinie 20:10 musicie nas wspierać, bo bez was nie damy sobie w tym finale rady.
Zapraszamy serdecznie, do zobaczenia!
Do zobaczenia.